Grudzień, mróz za oknem, a w kuchni od rana wrze. Mama przy garach, babcia kroi, dziadek próbuje i dostaje po łapach. Wszyscy wiemy, że te dni pachną inaczej niż cały rok. Dziś wspomnimy dziesięć potraw ze świątecznego stołu P R L, które jemy do dziś. A jedna z nich do dziś dzieli Polaków na dwa obozy, ale o niej na samym końcu. Subskrybujcie! Przed nami szczere historie o P R L. Pamiętacie ten widok? Ogromna miska na środku stołu, a wokół niej cała rodzina z łyżkami w pogotowiu. Sałatka jarzynowa, królowa każdego świątecznego stołu, każdych imienin, każdej domowej prywatki. Bez niej nie było przyjęcia. Można było nie mieć szampana, można było nie mieć tortu, ale sałatka jarzynowa musiała być. I to w ilościach, które dziś wydają się wręcz nieprzyzwoite. Góra kolorowych warzyw w kryształowej salaterce to był widok, który oznaczał prawdziwe święto. Kto pierwszy nabierze, ten wygrywa. A wiecie, że ta nasza sałatka ma arystokratyczne korzenie? W dziewiętnastym wieku pewien francuski kucharz imieniem Lucien wymyślił ją w eleganckiej moskiewskiej restauracji dla tamtejszej elity. Tylko że tamten pierwowzór to było coś zupełnie innego, z rakami, kawiorem, ozorkami cielęcymi i kaparami. Danie dla bogaczy, nie dla zwykłych ludzi. Po rewolucji drogie składniki zastąpiono tym, co było pod ręką, marchewką, ziemniakami, groszkiem konserwowym i jajkami na twardo. I tak ta sałatka ruszyła w świat, zmieniając się po drodze w każdym kraju. Do nas dotarła już w wersji ludowej, demokratycznej, takiej, którą mógł sobie pozwolić każdy, niezależnie od zasobności portfela. W czasach P R L sałatka jarzynowa stała się prawdziwym symbolem świątecznego stołu i rodzinnych uroczystości. Można ją było spotkać w każdej stołówce zakładowej, w każdym barze mlecznym, na każdych imieninach i urodzinach. Robiło się ją w ilościach hurtowych, bo zastaw się, a postaw się. Pamiętam te wielogodzinne przygotowania w kuchni. Mama kroi marchewkę w drobną kostkę, babcia ostrzy nóż na ogórki kiszone, a dzieci podjadają groszek prosto z puszki i dostają po łapach. Cała kuchnia pachniała gotowanymi warzywami i majonezem kieleckim. Każda rodzina miała swój własny przepis, przekazywany z pokolenia na pokolenie jak największy skarb i swoje odwieczne spory przy świątecznym stole. Dodawać jabłko czy nie dodawać? Por warszawski czy zwykła cebula? A groszek? Koniecznie czy kategorycznie nie?
Te dyskusje toczą się do dziś i pewnie nigdy się nie skończą, bo ile domów, tyle wersji tej jedynej słusznej sałatki. I każda mama robi ją najlepiej, to akurat jest pewne. A teraz przechodzimy do prawdziwego króla wigilijnego stołu. Barszcz czerwony z uszkami, ta rubinowa zupa o głębokim, słodko-kwaśnym smaku, bez której Wigilia po prostu nie istnieje. Pamiętacie ten moment, kiedy mama wnosiła do pokoju wazę parującego barszczu? Cały dom pachniał burakami, grzybami i świętami. Ten zapach oznaczał jedno. Za chwilę zasiądziemy do stołu i podzielimy się opłatkiem. Co ciekawe, barszcz wcale nie zawsze był wigilijną potrawą. W średniowieczu robiono go z zupełnie innej rośliny, barszczu zwyczajnego, takiego łąkowego chwastu o ostrym, kwaśnym smaku. Dopiero później zaczęto używać buraków i zakwasu buraczanego, który przygotowywano nawet dwa tygodnie przed świętami. A wiecie, że sam król Władysław Warneńczyk tak bardzo upodobał sobie tę zupę, że kazał ją regularnie podawać na swoim dworze? Nawet kiedy wyjechał na Węgry, nie mógł się bez niej obejść i kazał ją tam specjalnie dla siebie gotować. Z czasem barszcz trafił na świąteczne stoły i został tam na stałe. Choć trzeba przyznać, że nie wszędzie, na Śląsku na przykład króluje słodka moczka, a w innych regionach zupa grzybowa zabiera palmę pierwszeństwa. Ale dla większości z nas barszcz z uszkami to absolutna świąteczna klasyka, bez której trudno wyobrazić sobie Wigilię. I właśnie te uszka, malutkie pierożki z aromatycznym grzybowym farszem, nadają mu ten wyjątkowy, niepowtarzalny charakter. Pamiętam te rodzinne sesje lepienia uszek w kuchni na dzień przed Wigilią. Babcia pokazywała, jak prawidłowo zaginać ciasto w charakterystyczny kształt małego ucha, mama pilnowała, żeby farszu nie było za mało ani za dużo, a dzieci próbowały swoich sił i robiły uszka krzywe jak diabli. Ale to właśnie te krzywe były potem najsmaczniejsze, bo zrobione własnymi rękami i z miłością. W każdym domu przepis był trochę inny. Jedni dodawali więcej czosnku na końcu, inni zakwaszali sokiem z cytryny zamiast octem spirytusowym. A spory o to, czy barszcz ma być słodszy czy bardziej kwaśny, trwają w polskich rodzinach do dziś i pewnie nigdy się nie skończą. I dobrze, bo to właśnie znaczy, że tradycja wciąż żyje i ma się świetnie.
I tu dochodzimy do czegoś, bez czego polska Wigilia po prostu nie istnieje. Pierogi z kapustą i grzybami to danie, które łączy pokolenia przy jednym stole. Pamiętacie te rodzinne sesje lepienia pierogów na dzień przed świętami? Cała kuchnia zastawiona deskami, miskami z farszem i górami mąki. Babcia pokazuje, jak prawidłowo zaginać ciasto, mama pilnuje proporcji, a dzieci robią pierogi krzywe jak diabli i podjadają farsz prosto z miski. I właśnie te krzywe były potem najsmaczniejsze, bo zrobione własnymi rękami. A wiecie, że pierogi wcale nie są polskim wynalazkiem? Pierwsze wzmianki o nich w naszych kronikach pochodzą z trzynastego wieku. Historycy do dziś się spierają, czy przynieśli je do nas Tatarzy, czy może przywędrowały innymi szlakami handlowymi z Dalekiego Wschodu. Ale jedno jest pewne, Polacy szybko je oswoili i zrobili z nich coś swojego. W każdym regionie powstały własne wersje, własne farsze, własne sposoby lepienia. Na Podhalu robiono bryndzylki z oscypkiem, na wschodzie dodawano kaszę gryczaną, a w centrum kraju królowała klasyka – kapusta kiszona z suszonymi grzybami. I właśnie ta wersja stała się symbolem Wigilii. Kapusta kiszona i grzyby zbierane własnymi rękami w polskich lasach to były składniki dostępne dla każdego, nawet w najtrudniejszych czasach. W P R L-u pierogi wigilijne nabrały szczególnego znaczenia. Kiedy brakowało wszystkiego, kiedy kolejki ciągnęły się w nieskończoność, te proste składniki zawsze dało się zdobyć. Babcie suszyły grzyby przez całe lato, kapustę kisiło się w beczkach na jesień, a potem, w grudniu, wszystko to zamieniało się w maleńkie arcydzieła, pachnące lasem, kwaśne od kapusty, polane roztopionym masłem ze zeszkloną cebulką. I ten zapach, kto raz poczuł, nie zapomni nigdy. Do dziś wiele rodzin trzyma się tej tradycji wspólnego lepienia, bo pierogi to nie tylko jedzenie, to rytuał, który łączy pokolenia. A teraz czas na prawdziwego króla polskiej kuchni – bigos. To danie, które ma więcej legend i historii niż niejeden ród szlachecki. Pamiętacie ten zapach, kiedy mama otwierała garnek po kilku dniach odgrzewania? Cały dom pachniał kapustą, mięsem i przyprawami. I każdy wiedział, im dłużej bigos stoi, tym lepiej smakuje. To chyba jedyna potrawa na świecie, która z każdym podgrzaniem staje się lepsza.
Dziadkowie mówili, że prawdziwy bigos musi być odgrzewany minimum trzy razy, zanim trafi na stół, a najlepszy jest na czwarty dzień. A wiecie, co jest najbardziej zaskakujące? Że bigos przez wieki robiono zupełnie bez kapusty. Tak, dobrze słyszycie. Pierwsze wzmianki o bigosie pochodzą z czternastego wieku, a kapusta pojawiła się w nim dopiero w osiemnastym stuleciu. Wcześniej był to rodzaj siekaniny z mięsa, najczęściej dziczyzny, podawanej z owocami, octem i kosztownymi przyprawami jak szafran czy rodzynki. Danie dla szlachty i magnatów, nie dla zwykłych ludzi. Samo słowo bigos prawdopodobnie pochodzi od niemieckiego słowa oznaczającego polewanie sosem. Z czasem, kiedy czasy zrobiły się cięższe, kosztowne owoce zastąpiono kiszoną kapustą i tak powstał bigos, jaki znamy dzisiaj, ta cudowna mieszanka kapusty z różnymi gatunkami mięsa. Adam Mickiewicz opisał go w Panu Tadeuszu tak pięknie, że lepiej się chyba nie da. Pisał o bigosu smaku przedziwnym, kolorze i woni cudnej. I dodawał, że miejski żołądek nie pojmie tej treści. Żeby docenić bigos, trzeba mieć zdrowie, na wsi żyć i wracać z obławy. Bo bigos to była potrawa myśliwych, gotowana w kociołkach nad ogniskiem po udanym polowaniu. Podobno istniał nawet taki zwyczaj, pokrywkę garnka uszczelniano ciastem, a kiedy ciśnienie ją wystrzeliwało, znaczyło to, że bigos gotowy. Myśliwi wiwatowali trzykrotnie i ruszali z łyżkami na szturm. W czasach P R L bigos stał się potrawą na każdą okazję, od świąt przez imieniny po zwykłe niedzielne obiady. Każda gospodyni miała swój przepis, przekazywany z pokolenia na pokolenie jak największy skarb. Jedne rodziny dodawały więcej kiełbasy, inne suszone śliwki, jeszcze inne wytrawne czerwone wino. Na Litwie dawano więcej grzybów i jabłek, na Podlasiu kminku i wędzonek, na Śląsku papryki i czosnku. Ile domów, tyle receptur. Ale jedno było wspólne. Bigos robiono w ogromnych ilościach, w największych garnkach, jakie były w domu. Bo bigos to nie jest danie dla jednej osoby. To potrawa, która łączy ludzi przy stole, która wymaga czasu, cierpliwości i miłości. I która nigdy nie smakuje tak samo dwa razy. Każda partia jest niepowtarzalna, jak każde wspomnienie tamtych czasów.
A teraz przechodzimy do potrawy, która dzieli Polaków równie mocno jak karp w wannie. Zimne nóżki. Dla jednych szczyt kulinarnej rozkoszy, dla innych coś, czego nie da się nawet dotknąć widelcem. Ta drżąca, przezroczysta galareta z kawałkami mięsa w środku budziła skrajne emocje już w czasach P R L. Ale jedno jest pewne, żadna prywatka, żadne imieniny, żadne wesele w tamtych czasach nie mogły się obyć bez tej charakterystycznej miseczki na stole. Pamiętacie tę scenę? Wujek siada do stołu, bierze łyżkę zimnych nóżek, polewa je octem spirytusowym, podnosi kieliszek wódki i mówi: na zdrowie. W knajpach i barach mlecznych taki zestaw miał nawet swoją nazwę – meduza i lorneta. Meduza to galareta, która rzeczywiście przypomina tę morską istotę swoją przezroczystą konsystencją. A lorneta? To dwa kieliszki wódki ustawione obok siebie. Było tanio, było sycące, było dobrze. Ta skromna potrawa ma królewskie korzenie. Najstarsze wzmianki o podawaniu galarety mięsnej w Polsce pochodzą z tysiąc pięćset osiemnastego roku, z uczty weselnej króla Zygmunta pierwszego Starego. Z czasem zeszła z królewskich stołów do zwykłych domów i zamiast drobiu zaczęto używać wieprzowych nóżek. W różnych regionach nazywano ją inaczej – galart, zylc, studzienina. Ale proces był wszędzie podobny. Nóżki opalało się nad palnikiem, gotowało przez cztery godziny na wolnym ogniu, a potem układało mięso w salaterkach i zalewało przecedzonym bulionem. Rano galareta była gotowa, przezroczysta, sprężysta, z plasterkami marchewki ułożonymi w ozdobne wzorki. Jedni lubili ją z octem, inni z chrzanem. I zawsze z kromką żytniego chleba. Wróćmy teraz do ryb, ale nie do karpia. Bo zanim karp zawładnął wigilijnym stołem, prawdziwym królem polskich świąt był śledź. Ta skromna ryba z Bałtyku gościła na naszych stołach już za czasów Kazimierza Wielkiego w czternastym wieku. I przez wieki to właśnie śledź, a nie karp, był główną gwiazdą wigilijnej wieczerzy. Dopiero P R L-owska propaganda zepchnęła go na drugi plan, ale w wielu domach tradycja przetrwała. Pamiętacie te ogromne beczki w sklepach rybnych? Śledzie solone, pachnące morzem, które trzeba było kupić kilka dni przed świętami, bo ze śledziem z beczki była robota. Najpierw moczenie przez całą dobę, a niektórzy mówili, że i dwie, żeby wyciągnąć nadmiar soli.
Wodę zmieniało się kilka razy. Potem filetowanie ostrym nożem, ostrożnie, bo ości było co niemiara. I wreszcie marynowanie. Cebula pokrojona w piórka, zalana gorącą marynatą z octem, cukrem i zielem angielskim. Jak przestygła, dodawało się olej i wkładało filety. Noc w lodówce i gotowe. Był jeszcze jeden sekret, który znały tylko doświadczone gospodynie. W beczkach ze śledziami trafiały się mleczaki, samce z mleczem. Ten mlecz przecierało się przez sitko i dodawało do oleju. Śledzie w takiej zalewie miały smak, którego nie da się opisać. Kremowy, delikatny, zupełnie inny niż zwykłe. Dziś ten trik prawie zapomniano, bo śledzie kupuje się gotowe, w słoikach. Ale kto pamięta tamte czasy, ten wie, że śledź w oleju z własnoręcznie marynowaną cebulą i ziemniakami w mundurkach to był prawdziwy smak Wigilii. Prosty, uczciwy, pachnący domem. A teraz przechodzimy do napoju, który dzieli polskie rodziny równie skutecznie jak spór o rodzynki w sałatce jarzynowej. Kompot z suszu, dla jednych nektar bogów, dla innych gęsta ciecz, której nie da się przełknąć. Pamiętacie te rodzinne sceny przy wigilijnym stole? Babcia nalewa kompot, połowa rodziny odmawia, druga prosi o dokładkę. I tak co roku, od pokoleń. Ale jedno jest pewne, bez kompotu z suszu Wigilia nie jest prawdziwa. A wiecie, komu zawdzięczamy tę tradycję? Łemkom, ludowi zamieszkującemu Beskid Niski. To oni przez całe lato zbierali owoce i suszyli je na słońcu, żeby zimą cieszyć się ich smakiem. Przygotowywali napój o nazwie jucha, gęsty wywar z suszonych śliwek, jabłek i gruszek. W dwa tysiące siódmym roku jucha została wpisana na listę produktów tradycyjnych, a z Beskidu tradycja rozeszła się po całej Polsce. Nasi przodkowie wierzyli, że kompot ma niemal magiczne właściwości. Śliwki miały odpędzać złe siły. Jabłka przyciągały zdrowie i miłość. Gruszki gwarantowały długowieczność. Dlatego na Wigilię starano się włożyć jak najwięcej różnych owoców. Każdy dodawał swoją odrobinę błogosławieństwa na nadchodzący rok. W czasach P R L kompot z suszu nabrał szczególnego znaczenia. Kiedy świeże pomarańcze były nieosiągalnym luksusem, suszone owoce ratowały sytuację. Na każdym balkonie i strychu wisiały sznury z jabłkami i gruszkami. Pamiętam te wielkie garnki, w których przez całą noc moczyły się owoce. Rano mama stawiała garnek na kuchni, wrzucała laskę cynamonu, goździki, czasem skórkę pomarańczową. Kompot gotował się powoli, a cały dom wypełniał się niezapomnianym zapachem świąt. I tu zaczynał się odwieczny spór, słodzić czy nie?
Jedni dodawali cukier hojną ręką, inni twierdzili, że suszone owoce mają dość naturalnej słodyczy. Jeszcze inni dodawali miód po ostudzeniu. Ile rodzin, tyle przepisów. Kompot podawano na koniec wieczerzy w wysokich szklankach, a owoce z dna? Te się jadło łyżeczką, delektując się smakiem, bo w tamtych czasach niczego się nie marnowało. Przechodzimy teraz do króla świątecznych wypieków, makowca. Tego aromatu nie da się pomylić z żadnym innym. Kiedy mama wyciągała z piekarnika złocistą struclę z ciemną spiralą maku w środku, cały dom pachniał świętami. I każdy wiedział, teraz to już naprawdę Wigilia. Makowiec bez świąt? Nie do pomyślenia. Święta bez makowca? Jeszcze bardziej nie do pomyślenia. Mak w polskiej tradycji to nie tylko składnik ciasta, to prawdziwy symbol. Nasi przodkowie wierzyli, że tysiące maleńkich ziarenek w jednej makówce przyciągają bogactwo i płodność. Słowianie uważali też, że mak łączy świat żywych ze światem umarłych, dlatego potrawy makowe jadło się właśnie w Wigilię, kiedy duchy przodków miały odwiedzać rodzinne domy. A młode panny? Te tarły mak ze szczególną gorliwością, bo według wierzeń miało im to zapewnić rychłe zamążpójście. W czasach P R L makowiec był prawdziwym wyzwaniem. Trzeba było zdobyć mak, a ten bywał na kartki. Potem rodzynki, orzechy, skórkę pomarańczową, każdy składnik to była osobna wyprawa. A samo przygotowanie? To był wielodniowy rytuał. Najpierw mak trzeba było zaparzyć, potem zemleć, najlepiej dwukrotnie, żeby masa była gładka. Babcie używały ręcznych maszynok do mięsa z najdrobniejszym sitkiem. Ten charakterystyczny dźwięk mielenia maku. Pamiętacie? Potem dodawało się miód, rodzynki, orzechy, migdały i jeszcze raz mieliło, żeby wszystko się połączyło. Ciasto drożdżowe wyrastało w ciepłym miejscu, przykryte ścierką. Potem rozwałkowywało się je w cienki prostokąt, nakładało grubą warstwę masy makowej i zwijało w rulon. I znów trzeba było czekać, aż wyrośnie. Dopiero wtedy szło do piekarnika, a kiedy było gotowe, polane lukrem, posypane orzechami, stawało się prawdziwym dziełem sztuki. Takim, które kroiło się na cienkie plastry i jadło powoli, delektując się każdym kęsem.
A teraz przejdźmy od słodkości do czegoś bardziej sycącego. Bo cóż to byłoby za świąteczne śniadanie bez kromki chleba z grubym plastrem domowego pasztetu? Ten aromat, który unosił się z kuchni, gdy piekł się w piekarniku, pamiętamy go do dziś. Zapach ziela angielskiego, liścia laurowego i gałki muszkatołowej mówił jedno. Święta naprawdę się zaczęły. I żaden sklepowy pasztet, nawet ten najdroższy, nie mógł się równać z tym, co robiła mama albo babcia. Historia pasztetu sięga głęboko w przeszłość. Pierwsze wzmianki o sztuce ich przyrządzania znajdziemy już w czternastowiecznej Francji, w wierszach normandzkiego poety. Wtedy robiono je z dziczyzny, kuropatw, przepiórek, a nawet skowronków. Do Polski moda na pasztety dotarła w szesnastym wieku, kiedy na dworach magnackich zaczęto zatrudniać specjalnych mistrzów kuchni. Z czasem nazywano ich pasztetnikami, a ich umiejętności ceniono tak wysoko, że sam król Jan trzeci Sobieski podobno bardzo żałował, gdy jego ulubiony pasztetnik postanowił wstąpić do zakonu. Taka to była sztuka, że nawet królowie o nią zabiegali. W czasach P R L pasztet stał się ratunkiem dla każdej gospodyni. Kiedy wędliny były trudno dostępne albo kosztowały majątek, domowy pasztet zastępował wszystko. I szynkę, i kiełbasę, i baleron. Pamiętacie ten rytuał? Najpierw trzeba było ugotować mięso do miękkości, wieprzowina, wołowina, czasem trochę cielęciny, a do tego obowiązkowo wątróbka drobiowa. Potem wszystko trzy razy przez maszynkę. Ta ręczna maszynka przykręcona do stołu, ten charakterystyczny zgrzyt i mielone mięso wychodzące cienkimi wstążkami. Kto to pamięta, ten wie. Dodawało się namoczoną bułkę, jajka, dużo przypraw. Masa szła do formy wysmarowanej smalcem, posypanej bułką tartą. Godzina w piekarniku i gotowe. A potem czekanie, aż wystygnie, bo kroić na ciepło nie wypadało. I wiadomo było jedno, jeden pasztet na święta nigdy nie wystarczał. I wreszcie dotarliśmy do tego, o czym obiecałem opowiedzieć na początku. Do króla wigilijnego stołu, który do dziś dzieli Polaków na dwa zaciekle walczące obozy. Jedni wspominają go z rozrzewnieniem, inni z dreszczem grozy. Mowa oczywiście o karpiu, a konkretnie o karpiu pływającym w wannie. Ten obraz wrył się w pamięć całego pokolenia i do dziś wywołuje skrajne emocje. Dla jednych to symbol świąt, dla innych trauma z dzieciństwa.
Sama ryba gościła na polskich ziemiach od dwunastego wieku. Przywieźli ją czescy cystersi i hodowali w przyklasztornych stawach w Dolinie Baryczy. Mnisi potrzebowali ryb na liczne dni postne, a karp okazał się idealny. Rósł szybko, był odporny i smaczny. Przez wieki był jedną z wielu ryb na świątecznym stole, obok szczupaka, sandacza, leszcza czy karasia. W siedemnastowiecznym Compendium Ferculorum Stanisława Czernieckiego znajdziemy przepisy na karpia w szarym sosie, słynnego w całej Europie. Ale prawdziwa kariera tej ryby zaczęła się dopiero po wojnie. To wtedy padło słynne hasło „karp na każdym wigilijnym stole w Polsce”. Inne ryby zniknęły ze sklepów, ale karpia dało się wyhodować szybko i tanio. Stawy zarybiano na masową skalę. I tak ta skromna ryba z klasztornego stawu stała się symbolem polskiej Wigilii. A teraz wanna. Pamiętacie? Kilka dni przed świętami ojciec przynosił karpia w reklamówce z wodą. Siatka kapała na klatce schodowej, sąsiedzi się uśmiechali, wiedzieli, że święta tuż, tuż. Ryba lądowała w wannie i zaczynał się dramat. Bo z jednej strony trzeba się było myć w misce albo u sąsiadów, z drugiej dzieci przywiązywały się do nowego domownika. Dawały mu imię, karmiły okruszkami chleba, obserwowały, jak pływa w kółko. A potem dwudziestego czwartego grudnia rano rozlegał się krzyk protestu, bo tata szedł do łazienki z siekierką albo młotkiem. Jedni wspominają to ze śmiechem, inni do dziś mają traumę i nie mogą patrzeć na karpia. I właśnie dlatego karp dzieli Polaków jak nic innego. Dla jednych to smak dzieciństwa, chrupiąca panierka, delikatne mięso, łuska schowana do portfela na szczęście i pieniądze w nowym roku. Dla innych to koszmar, mulisty posmak, tysiąc drobnych ości i wspomnienie ryby patrzącej na nas smutnymi oczami z wanny. Ale wiecie co? Niezależnie od tego, po której stronie stoicie, karp został z nami. Bo tradycja to nie tylko to, co smakuje, to przede wszystkim to, co pamiętamy. A tego karpia w wannie nie zapomni żaden z nas, który tamte czasy przeżył.